Siemaneczko wszystkim, witam w kolejnym odcinku w tym dniu. Dzisiaj znowu z gościem specjalnym, czyli Maxem. I będziemy dzisiaj mm, bawić się jakby w chowanego w Brookhaven. I najpierw chowamy się u Maxa. I Max będzie liczyć do dwudziestu, a ja będę musiała się schować u niego w domu. Więc Max, idź może y, tutaj stań. I pamiętaj, nie można używać kamer i nie możesz patrzeć na dom. Bo cię zabiję. Inaczej. <laughs> Dobra. Kurde, zamknął dom, ale na szczęście ja mogę go otworzyć. Nie wiem, pamiętaj. Ej, ja nie wiem, gdzie mam się schować. A, i możemy się pomniejszać. Ej, to sto... Zos... Zrobiłam... No naciskasz taką buźkę z ołówkiem, no i masz tam tego ludzika i tam się pomniejsza. Ej, dobra, on mnie nigdy tutaj, moi drodzy, nie znajdzie. Nigdy. Dobra, Max, możesz już mnie szukać. Ej, on nigdy mnie nie znajdzie przecież. Come on, no. Czy ja mogę na swoim, na swoim domie gdzieś zobaczyć? Nie, mogę chyba tylko przód zobaczyć. Ej, dobra, ej, ale ja się stałam, stałam. Nie, no dobra, on, on mnie nie znajdzie nigdy. Nigdy mnie nie znajdzie. I Max, masz na to trzydzieści sekund. Nie no, dobra. Nie no, ma... Nie, jedną minutę masz na znalezienie mnie. I ja tutaj obliczam. Dobra, on mnie nigdy nie znajdzie. Ej, a najlepsze jest to, że jestem w takim miejscu, że jego nie widzę, więc... Max, ja ci podpowiem jedną rzecz. To jest gdzieś na dole. <laughs> On mnie nie znajdzie i my robimy kilka rund. Cztery robimy rundy, prawda? Tak, cztery rundy. Tylko że potem zmienimy sobie domki. Dobra. Ej, on nigdy... Max, ogólnie masz kilka sekund. Mówiłam ci, że gdzieś na dole. Powiem ci tylko tyle. Garaż. Garaż, dobra, podpowiem mu, bo on ma i tak prawie dziesięć sekund. Ale ogólnie masz bar... Dobra, o nie, o nie, o nie, dobra. No i, no i przegrałeś. Miałem, dobra, dodamy mu jeszcze dwadzieścia sekund. No dawaj. No jak mnie nie ma, jak jestem? <laughs> On mnie nie widzi, jeny.
Dobra, przegrałeś. Wiesz, że ja... No pa... chodź. <laughs> Tutaj jestem, patrz! Weszłam do tego. No patrz, tutaj jestem, patrz, tutaj. No patrz, tutaj, patrz. Wystarczyło na to nacisnąć. Tylko, że ty jest... Tylko, że... Ej, wywal tą dziewczynę. Naciskasz na nią i naciskasz taką łapkę na dół. Dobra, idziemy teraz do mnie. Z- zmieniamy teraz, mamy dwie minuty, okej? No i tutaj masz, mo- ogólnie możesz w moim domu wszystko robić i w ogóle, a i pamiętaj, możemy się króć jeszcze w ogródku, ale z tyłu w ogródku. No tak, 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 masz już. Pamiętaj, tylko w domu, bo ja nie mam ogródka, tylko z przodu mam, ale z przodu nie. No i dobra, no to sobie policzymy. Masz ogólnie dwadzieścia sekund, czyli musi być cztery minuty i trzydzieści. Jest trzynaście, czternaście. Daj, Max. Bo to jest taka zasada, że możesz mnie, tylko możesz się ze mnie śmiać, jak będziesz mnie widzieć, a ja ciebie nie. A i nie mów na przykład, czy mogę się schować tam, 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 bo wiecie, Max tak często robi. No i dobra, szukam. Gdzie on mógł się skryć? Obstawiam, że poszedł na dół albo do góry. Dobra, zamknę dom. Bo pan... Co? Jak oglądać? Nie możesz oglądać mojego domu na kamerach. Ja, ty... ja tylko mogę. Nie, nie mogłam. Ja tylko powiedziałam, że... Może do piekarnika weszedł. Nie, ja tylko mówiłam, że szkoda, że nie mogę i że ty mnie na przykład nie widzisz, co nie? I Boże... Yy... No, jeszcze minuta. Nie no dobra, on na dole na stówę nie jest. Wyjdę na górę. Ej, ale ja bym chciała się u mnie w domu chować, bo ja mam taką tajne przejście. Byłam przy takim krzaku. Kurde, bo to jest. Dobra. A i pamiętaj, nie można się ruszać.
trzydzieści. Mam. No nie. Boże, dobra, leci mi czas. Boże, ja go nie znajdę, moi drodzy. Jestem w dupce. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja mam dziesięć sekund. Dobra. Nagle się okaże, że były jak w jakimś banalnym miejscu. Na stole tak będzie. Zawsze tak jest. Dobra, minął czas. Gdzie by jesteś? Max, nie miało być nie na dworze! To... <laughs> Nie, to nie miało... Jest. Jak ja mam z nim przeżyć, co? Max może sobie wejść sam do domu, jakby co. Już nie można na dworze. Powiedziałem, że można tylko w domu. Dobra, że szybko mu pokażę. Dobra, e, ja, ja będę miała najlepszy dom. Ja będę miała najlepszy dom. No ja też nie mogę postawić, musimy poczekać, więc widzimy się dopiero, jak postawimy domy. Dobra, już jesteśmy i kolejny gość specjalny to Igor. Igor, przywitaj się. Igora mało, mało słychać, ale y, się przywitał. Ogólnie Igor wygląda dokładnie tak, jak macie tutaj takie małe. Ale dobra, i y, to jest mój dom, w którym się chowamy pierwsi. Wy się chowacie, a ja liczę do dwudziestu i mamy trzy minuty. Najpierw w moim. No to ja liczę i widzimy się, jak policzę. Ej, dobra, w moim domu to oni na stówę się schowają tak, że no, normalnie no... Mm. O, tutaj macie dokładno. Wzór Igora. Ale oni się tak schowają, że ja od razu ich znajdę. Dobra, ktoś nam okradł dom, ale nieważne. Mój dom, ale nieważne. Dobra, szukamy, szukam. I pamiętajcie, możecie wychodzić na podwór. Igor, jak myślałeś, że ciebie nie będzie widać, to się bardzo pomyliłeś, bo ciebie widać z daleka nawet. Igor pierwszy. Więc następnie chowamy się w Igora domu. I dobra, Max. Igor, jakby coś, to mi nie pomagaj. Może się w sejfie schowam. Nie, nie, nie wiem, gdzie się. A Maxa mam. No, dobra, to teraz się chowamy w Igora domu, bo Igor był pierwszy. Igor, liczysz do dwudziestu, a my mamy trzy minuty. I ja ci powiem kiedy. Bo ja mam tutaj stoper nastawiony.
No dobra. Igor, ty nie możesz nic mówić, pamiętasz. A ja mogę. A, bo to jest za ciężkie, musisz, musisz się powiększyć. No bo jesteś za mały, no. Nie jesteśmy za mali. Dobra, nie, jaką ja mam kampę. A i Max, nie możemy się chować w tych samych ten domach. Bud- raczej miejscach. Nie no, ta kampa jest najlepsza, moi drodzy. Ej, my wszyscy, ej, my wszystko widzimy, a on nas nie będzie widzieć. Dobra, na razie otworzyłam taką. Ej, ja mam taką kampę super. Dobra. Ej, ja jakby coś jestem na dole. Ja jestem na dole, a ty, Max? No, a ja, ale on mnie nie zauważy. A i ma, Igor, wystarczy, że nas dotkniesz. Widzę go. Nie, nie można. Widzę go. Widzę go. Oh my God, widziałam go. <laughs> Dobra. Ej, dobra, on mnie nigdy nie znajdzie. Lodówkę ma otwartą, a i tak jak... Ej, on mnie nie znajdzie. On mnie nigdy nie znajdzie. Nie wiem, czy mnie słyszycie, ale on mnie nie znajdzie. Dobra. Ej, nie, no to nie, to, to, to jest piękne. Nie, on mnie nie znajdzie. I masz trzy minuty od... Masz dwie minuty ogólnie. Trochę więcej, od pięć mi... minuta i pięć sekund. Idź poszukaj może Igor Maxa, co? A, biedny Igor sobie chodzi tak po pokojach, taki biedny i nie wie, gdzie jestem. Nie można. Nie można. Ej, ale jak ty przedtem mogłeś mnie nie znaleźć? No dobra, widzimy się w domku Maxa. Możesz liczyć. I możemy na dworze, ale nie możemy poza ten. Dobra, ja wiem, gdzie się schowamy. Ej, dobra. Mm, Max już szuka, więc jest spoko. Max, nigdy mnie nie znajdziesz. Ej, Igor! Igor! Max już cię znalazł? Nie no, Igor. Ej, on mnie nigdy nie znajdzie. O, nie, nie. Ja mam taką kampę, że nikt mnie nie znajdzie. Ja wam powiem tylko tyle. Ja jestem blisko sejfu. Ej, ale jak wy ze sobą rozmawiacie?
Dobra, ja prawie wyszłam z mojej najlepszej, naj, naj, najlepszej kampy. Ogólnie nie wiem, jak tam wrócić. Dobra, jest, jestem tutaj. Kurde. Tak. No samym samym. Jestem jeszcze, jest, jestem jeszcze niżej, niż ci się wydaje. Ogólnie masz mało czasu. Co? No nie. No nie oszukuję. Ej, bo oni, ej, o, moi drodzy, oni pewnie mnie szukają. Tam, gdzie są te wentylacje i w ogóle tam ścieki, a ja nie wiem, a ja jestem jeszcze niżej. Nie, dobra, jestem trochę, jestem trochę wyżej niż ścieki. Jestem na poziomie tam, gdzie jest to więzienie. Troszkę wyżej. Ej, Maxowi dostało niecałe dwadzieścia sekund, więc... Max, zostało ci tyle czasu. Nie. Dobrze, no nie znajdzie X D. Ja powiem ci tylko tyle, że są tutaj takie światełka. Dobra, Max przegrał. Wychodzimy z kryjówek. Ja zaprowadzę wam, gdzie ja byłam. Dobra, chłopaki. Chłopaki, chodźcie do środka. Ogólnie ktoś ci się wkradnął, ale nieważne. No dawajcie, chodźcie do domu. No ja jestem w środku domu przy tej drabinie. Na was przy drabinie, żeby wam pokazać moją super, hiper fajną kampę. I tak to było. Kto to jest? Boże, no właśnie, jakiś duch. Dobra, pokażę wam, gdzie byłam. Chodź, zejdź. Chodź tutaj. Tutaj chodźcie. Tutaj. Wejdźcie w tą ścianę. I chodź na górę. I tutaj wchodź w kolejną tą ścianę, tutaj. Czemu?
Ogólnie ja ich nie okradłam, mam to na filmie, ale jakaś typiara do ciebie weszła. No i ogólnie to jest już wszystko no, w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, aż kończę. Bajo!